Dzisiaj na kanale o domu Mova X4 Pro, czyli taki mop, który wystarczy praktycznie każdemu, bo mamy tutaj wiele przydatnych rozwiązań, których próżno szukać u konkurencji. No i do tego mamy nie jakąś bardzo wysoką cenę, bo kiedy to nagrywamy, ten sprzęt kosztuje 1699 zł. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić właśnie to urządzenie, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I co tu dużo mówić, ten Mova X4 Pro podoba mi się po prostu od pierwszego wejrzenia. Nie powiem, że to jest miłość, ale na pewno to może być bardzo dobra znajomość, bo mamy tutaj do czynienia z urządzeniem, które niby ma standardową konstrukcję, ale jednak używa się tego bardzo dobrze. Dlaczego? Chociażby dlatego. Ten mop można bez problemu na płasko rozłożyć, co oznacza, że możemy sprzątać przestrzenie, które mają więcej niż 13 cm. Oznacza to, że jeżeli macie nie takie bardzo, ale w miarę wysokie nogi od łóżka, to bez problemu pod łóżko właśnie tym mopem wjedziecie. To jest taka rzecz, którą ja doceniam najbardziej, bo naprawdę wiele mopów to rozkłada się na przykład do takiego poziomu. No i co zrobisz? Nawet dokładnie pod taką szafką nie posprzątasz, a tutaj jednak można wjechać pod łóżko. Trzeba jednak pamiętać o jednej rzeczy. Jeżeli będziecie chcieli używać tego mopa na płasko, no to trzeba pilnować tego poziomu tutaj brudnej wody, bo normalnie możemy tej brudnej wody mieć tyle, a jeżeli chcemy używać na płasko, no to producent zaleca, żeby tej wody było tylko tyle, więc na to trzeba zwracać uwagę, ale moim zdaniem to niewielka cena, jak za to, co ten sprzęt potrafi. Pokazałem Wam już, gdzie jest pojemnik na brudną wodę, a gdzie jest na czystą. Też nie wiedziałem. Też miałem problem, żeby to znaleźć. Pojemnik na czystą wodę umieszczono o tutaj i trzeba włożyć trochę siły, żeby go wyciągnąć. Naprawdę niestandardowe takie ułożenie, ale przemyślane. Podejrzewam, że właśnie między innymi dzięki temu właśnie można na płasko tym mopem sprzątać. Warto docenić też, że samo urządzenie jest bardzo lekkie, waży 1,1 kg, więc no chyba nikt nie powinien mieć problemu z tym, żeby je podnieść. Trochę cięższe jest, jeżeli wody nalejecie, tak jak teraz, ale nadal bardzo wygodnie się z tego korzysta, ale tak na dobrą sprawę nie trzeba nawet tego podnosić, bo mamy tutaj taką oto stację dokującą i to nie jest taka stacja dokująca jak w wielu innych mopach. Tutaj mam dobry przykład Dyson Wash G1. No i ten mop, żeby go załadować na stację, trzeba go podnieść. Trzeba podnieść i zrobić to w ten sposób. A tutaj wygląda to zupełnie inaczej, bo tego mopa nie wnosimy, tylko nim po prostu wjeżdżamy. I tyle. Ten mop jest rozpędzony, kiedy sprzątacie. Wjeżdżacie nim po prostu na stację i tak go dokujecie. Moim zdaniem bardzo drobna zmiana, ale też bardzo przydatna. Więc to naprawdę fajnie przemyślano, nie trzeba tego po prostu dźwigać. Poza tym w tej stacji mamy opcję samoczyszczenia wałka, który znajduje się tutaj, więc on się czyści, bardzo szybko się obraca, a do tego mamy tutaj też opcję suszenia i to suszenie trwa 5 minut. Jak chcemy, żeby było głośno, jak chcemy, żeby było cicho, to 15-30 minut. Ja tę opcję 5-minutową, no to bardzo rzadko włączam, bardziej korzystam z tej długiej, bo i tak to robię na koniec sprzątania. A poza tym mamy tu budowę prostą jak budowa mopa, no bo one wszystkie mają bardzo podobną budowę. Z przodu tutaj mamy wałek, który wszystko zgarnia. Mova mówi, że to nie jest nawet mop, tylko taki odkurzacz z funkcją mycia na mokro, ale ja mówię i tak, że to jest bardziej mop, bo przecież dywanu tym nie będziecie sprzątać, tylko jakieś twarde, płaskie powierzchnie, panele, płytki i tak dalej. U mnie to się sprawdza świetnie, bo u mnie z dywanów no to tylko ten maluch, naprawdę, nic więcej nie mam, więc głównie i tak z takiego mopa korzystam. I jak to sprząta? W wielkim skrócie bardzo dobrze. Producent mówi, że tutaj mamy ssanie 20 tysięcy paskali i tak dalej, ale no kto by to sprawdzał? Najważniejsze jest, że w praktyce no to po prostu działa dobrze, więc jeżeli z jakiegoś powodu będziecie chcieli zrobić na przykład coś takiego, czemu nie? Czemu nie? Mam nadzieję, że moja żona nie obejrzy tego filmu. No to bez problemu później to posprzątacie. Zresztą widzicie, że ja to na pewniaka robię. A nawet gdybym poszedł sobie i to wszystko by zaschło, no to mamy tutaj opcję takiego trybu ciepłej wody, że to po prostu ciepłą wodą to najpierw rozpuści, później wciągnie, problemu nie będzie. I bardzo fajne jest też to, że tutaj mamy taki spryskiwacz, więc najpierw on może spryskać, rozmiękczyć to, a później dopiero sprzątać. No dobra, to zobaczmy, jak to w praktyce działa. Spoiler, będzie bardzo dobrze.
Tryb inteligentny.
No, jeszcze tu. No jak widzicie, filozofii tutaj nie ma. Ten sprzęt radzi sobie dobrze zarówno z takimi świeżymi plamami, jak też z zaschniętymi. Przepraszam, że nie pokażę Wam zaschniętych, ale jakby tutaj ten ketchup leżał przez 3 dni, no to naprawdę miałbym problemy w domu, a tak bardzo Was sobie mimo wszystko nie cenię, jak mojego domowego spokoju. Więc jak widzicie, sprząta bardzo dobrze. Z minusów to ten zapach keczupu teraz się unosi, ponieważ właśnie to najpierw zostało rozgrzane, więc troszeczkę tym keczupem pachnie, ale to nie jest jakiś nieprzyjemny zapach, więc nie przeszkadza.
Bardzo fajne jest też, że za tym wałkiem mamy nożyki, więc jeżeli macie w domu istoty z bardzo bujnymi czuprynami, ja żonę na przykład mam, ale możecie mieć żonę, córkę albo dwie córki, jeszcze trzy psy i to się robi problem. To ciężko sprzątać, to jest niehigieniczne i tak dalej, nawet jak macie jakieś roboty sprzątające i tak dalej, te włosy się zaplątują, to trzeba obcinać, no obrzydliwe to jest po prostu. A tutaj nie trzeba tego robić, bo te włosy same się przecinają i z całą resztą syfu trafiają do pojemnika na brudną wodę. Bardzo ważne dla wielu osób może być też to, czy jest język polski. Moja mama zawsze narzeka na przykład, że wszystko po angielsku, nic po polsku,
W celu przeprowadzenia samooczyszczania należy umieścić urządzenie na podstawie ładującej.
więc jest polski język, wszystko bez problemu zrozumiecie. Jeżeli chodzi o tryby pracy, to mamy ich kilka.
Tryb ultra.
Tryb ultra, tryb ssania, tryb gorącej wody, to jest właśnie to świetne do rozpuszczania plam.
Tryb ssania. Tryb gorącej wody. Tryb inteligentny.
No i mamy też tryb inteligentny, czyli taki automatyczny, ale mamy 2025 rok, wszystko musi być inteligentne, prawdziwie albo sztucznie i tak też jest w tym przypadku. Obsługa też bardzo łatwa. Jeżeli chodzi o czas pracy, to też jest naprawdę nieźle. Producent mówi, że mamy czas do 45 minut w trybie automatycznym, czyli w tym, z którego zazwyczaj będziecie korzystać, ale jeżeli na przykład będziecie korzystać z tego trybu ciepłej wody, no to już ten czas skróci się do 25 minut, czyli i tak będzie naprawdę nieźle. Generalnie jestem zaskoczony tym czasem pracy, bo on jest naprawdę długi i bardzo mi odpowiada. Jeżeli chodzi o hałas podczas pracy, też nie ma tragedii, wiadomo, że jest to urządzenie głośne, ale moim zdaniem ważniejsze jest, jak głośne jest podczas czyszczenia. Tutaj odpaliliśmy tryb takiego dogłębnego samoczyszczenia i powiem Wam, jest tak, jest dosyć głośno, ale to jest to właśnie najgłośniejsze samoczyszczenie, a mamy też jeszcze opcję podstawowego, a umowy inteligentnego samoczyszczenia i wtedy jest znacznie ciszej.
Funkcja samooczyszczania wyłączona. Rozpoczęto ładowanie. Uruchom inteligentne samoczyszczenie. Wciśnij i przytrzymaj przycisk samoczyszczenia przez 3 sekundy, aby uruchomić głębokie samoczyszczenie gorącą wodą.
Długie te komunikaty strasznie irytują. Z rzeczy niestandardowych mamy tutaj taki dzyndzelek, go się używa w trybie ciepłej wody i wtedy uruchamiamy z jednej strony laserowe podświetlenie, żeby lepiej zobaczyć brud, a z drugiej strony zraszacz. Więc możemy najpierw plamę po prostu zmoczyć, zmiękczyć ją, a później ją wyczyścić.
No i to zasadniczo wszystko, co miałem Wam do powiedzenia na temat Mova X4 Pro. Jak słychać, właśnie się czyści po tym filmie. I powiem Wam, że bardzo fajne urządzenie za niecałe 1700 zł, kiedy to nagrywamy. No mówię Wam, nie kupujcie żadnych Hizero, Dysonów i tak dalej. Kupujcie to, bo Mova to jest marka bardzo opłacalna, bardzo dobra. No i tak jest też w przypadku tego urządzenia, że ja mogę je po prostu śmiało polecić, bo fajnie się sprząta standardowo, fajnie się sprząta też na płasko. Dodatkowo nie mamy tutaj żadnego problemu z manewrowaniem właśnie tym urządzeniem i jeszcze no, przecina włosy. To jest najgorsze w tych sprzętach, jeżeli one tych włosów nie przecinają, tutaj tego problemu nie ma. Więc jeżeli szukacie dobrego mopa, inteligentnego, smart, elektrycznego po prostu, no to moim zdaniem Mova X4 Pro będzie naprawdę świetnym wyborem. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Mova X4 Pro, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. A już zupełnie na koniec łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale. Cześć!